Sobota dwudziestego szóstego lutego i kolejny nasz raport z budowy. Ten tydzień upłynął nam między innymi pod znakiem okien. Nasze okna zostały zamówione miesiąc temu. Z tego co wiemy, czas oczekiwania obecnie na produkcję okien to około dwóch miesięcy. Natomiast informacje, które do nas docierały w ubiegłym tygodniu, skłoniły nas do tego, że postanowiliśmy sami również sprawdzić wymiary naszych otworów okiennych. Były one mierzone oczywiście przed złożeniem zlecenia przez naszego wykonawcę, ale postanowiliśmy sami upewnić się, jak to wygląda. Pomiarów dokonywaliśmy zgodnie z tym, co zaleceniami, jakie podaje producent, w trzech miejscach w pionie i w trzech miejscach w poziomie. U nas poziomem, do którego się odnosiliśmy, jest poziom zero, ponieważ prawie wszystkie nasze okna oprócz jednego są do ziemi. Zgodnie z tym, co nam przekazał wykonawca, ościeża u nas mają być przed montażem okien jedynie gruntowane. My jednak chcielibyśmy, żeby były one odpowiednio przygotowane, wyrównane. Pustaki silikatowe, które, z których są nasze ściany, mają bardzo duże zagłębienia. Poza tym uważamy, że to bardzo ważne przy szczelnym montażu okien. Także na tą chwilę myślimy, że sami przygotujemy sobie te ościeże tak, by były gładkie. Równa i stabilna powierzchnia ościeży ma bardzo duże znaczenie dla szczelności montażu okien. W ubiegłym tygodniu panowie murarze zakończyli murowanie ścian działowych. Obecnie mamy gotowe ściany działowe zarówno na parterze, jak i na poddaszu. Ściany działowe, pomiędzy ścianami działowymi a stropem jest wykonana dylatacja, co jak już wcześniej wspominałam, jest ważne z powodu tego, że strop pracuje i powstają naprężenia pomiędzy ścianą a stropem, które grożą popękaniem ścian. W najbliższym czasie planujemy przystąpić do rozrysowywania naszych sprzętów na ścianach i na podłodze zgodnie z projektem, który przygotowujemy sami, po to, aby móc później rozrysować instalacje, rozmieszczenie wyłączników, źródeł światła i tak dalej, i tak dalej, aby w momencie, kiedy już będą wykonywane instalacje, no nie, nie musieć na szybko zastanawiać się, co gdzie ma być, tylko mieć to dobrze od razu już wcześniej przemyślane.
Mamy również gotową już ściankę pod schodami. To jest taka dodatkowa ścianka, która wspiera najbardziej wystającą część schodów. Prosiliśmy o wykonanie tej ścianki, ponieważ nasze schody nie zostały zakotwiczone, wsparte na ścianie nośnej w tej najbardziej wystającej części. Stąd poprosiliśmy, aby została domurowana taka ścianka i, i wylany pomiędzy nią a schodami beton, po to, by to być pewnym, że są one rzeczywiście stabilne. W naszych ścianach nośnych, ścianach zewnętrznych, na razie w niektórych miejscach są jeszcze prześwity. W części tych prześwitów już została wpompowana w nie pianka. Reszta również zostanie uszczelniona. Szczelność budynku jest ważna z różnych powodów, ale między innymi jest szczególnie ważna wtedy, kiedy mamy wentylację mechaniczną. Nasz komin nadal nie został do końca wymurowany, ponieważ nadal koliduje z więźbą dachową. Więźba dachowa musi zostać y, zmieniona, przeorganizowana po to, by móc y, no, to naprawić. Jeśli zastanawiacie się, skąd, się, skąd to wszystko się wzięło, skąd ten konflikt, no to donosimy, że oczywiście z projektu, to znaczy komin na parterze poddaszu nie jest w linii z kominem na poziomie więźby dachowej. W trakcie adaptacji projektu typowego, z którego korzystamy, coś poszło nie tak i w, w tym ostatnim poziomie więźby komin rozmija się z resztą. Na rysunku wydaje się, że jest wszystko ok, że pasuje, w więźbie się mieści. Dyskusyjne są dla nas odległości komina od łatwopalnych elementów więźby, no ale się mieści. Natomiast w praktyce, kiedy panowie murowali zgodnie z projektem, idąc od dołu, od parteru, jak dotarli do poziomu więźby, okazało się, że się nie mieści. No i mm, sprawdziliśmy, rzeczywiście na projekcie jest przesunięcie. W przyszłym tygodniu spotykamy się z naszym kierownikiem i z cieślą w celu omówienia tego, jak tą więźbę przeorganizować tak, by wszystko grało, czyli by mieścił się komin, by mieściły się okna dachowe. Mamy pięć dosyć dużych okien dachowych, stąd przesunięcie jednej pary krokwi no, pociąga za sobą konieczność posunięcia innych krokwi po to, by wszystko się prawidłowo mieściło.
Na koniec kilka słów wyjaśnienia, dlaczego budujemy z deweloperem, dlaczego ten deweloper i o co chodzi z tymi dniami do końca budowy. Planując budowę domu, nie chcieliśmy jakoś specjalnie się nią zajmować. Mamy pracę, nie jesteśmy budowlańcami. W związku z tym szukaliśmy firmy, która wykona nasz dom w miarę całościowo, kompleksowo i będzie godna zaufania na tyle, że po prostu pozostawimy to w rękach tego wykonawcy. Stąd padło na właśnie taką firmę, firmę deweloperską, która w ten sposób pracuje, pracuje całościowo, buduje dom do stanu deweloperskiego, czyli takiego, w którym są nim okna, dach, ale również instalacje, tynki i wylewki. Powodów, dla których wybraliśmy właśnie tego wykonawcę, tego dewelopera, było kilka. Orientowaliśmy się, jakie są opinie osób na temat tej firmy w internecie. Rozmawialiśmy z, z pracownikami firmy, zobaczyliśmy jeden z domów, który firma budowała. Odpowiadały nam również warunki umowy, odpowiadała nam między innymi termin realizacji. I stąd jest właśnie to nasze odliczanie dni. Zgodnie z umową, którą zawarliśmy, wykonawca nasz ma dziesięć miesięcy od uzyskania pozwolenia na budowę, a właściwie uprawomocnienia pozwolenia na budowę, na skończenie naszej budowy. Czyli mamy mieć do tego czasu w naszym domu wszystkie te rzeczy, które wspomniałam, ma być również ocieplenie i tynki zewnętrzne. No i zobaczymy, czy to się uda. Dzisiaj pogoda nie była zbyt sprzyjająca, ale mimo to postanowiliśmy również nieco podziałać w ogrodzie, ponieważ jest to coś, co, co bardzo lubimy i sprawia nam dużo przyjemności. No a w następnym tygodniu oczywiście będziemy Was informować, co tam dalej u nas.